Mam takie właśnie poczucie bezpieczeństwa. Wiem, że Maciek i jego doświadczenie zawsze są w gotowości. Gdyby cokolwiek się zadziało, zawsze mi pomoże.
Z nami jedna z najpiękniejszych par telewizji, ale obchodzimy tutaj 70-lecie telewizji polskiej. Ty, Kasiu, do M jak miłość miałaś wejść na chwilę, na jeden odcinek, a zostałaś na 22 lata i z pewnością nie będą, na 22 latach się nie skończy.
No, szczerą mam taką nadzieję, ale tak rzeczywiście to jest, można powiedzieć, przygoda życia, która trwa do dziś.
A pamiętasz ten moment, kiedy po raz pierwszy przekroczyłaś próg na Woronicza albo po raz pierwszy przekroczyłaś próg hali filmowej?
Tak, oczywiście, miałam 17 lat i byłam bardzo podekscytowana. Dla mnie to było niesamowite wydarzenie. W ogóle byłam mocno zdziwiona, że wygrałam casting na rolę Kingi Zduńskiej. Pamiętam ten dzień, pamiętam, że chłonęłam jak gąbka każde doświadczenie. Tak bardzo zależało mi, żeby to wszystko zapamiętać, bo tak jak powiedziałam na początku, myślałam, że to jest tylko przygoda. Przygoda, która trwa do dziś, choć przez wiele lat myślałam cały czas, że dalej gram tylko epizod.
Macieju, a ty pamiętasz swoje pierwsze kroki w telewizji polskiej?
Ja pamiętam, choć niestety było to tak dawno temu, że mógłbym nie pamiętać. Oczywiście, że pamiętam, to był 93 rok. Dostałem się do Telewizji Polskiej, właściwie do redakcji sportowej Telewizji Polskiej z konkursu, w którym wzięło udział ponad pół tysiąca chętnych. Ostatecznie zostało nas 10 i to był fantastyczny czas już te pierwsze miesiące, dlatego że spędziliśmy je w ośrodku szkolenia i równolegle pracowaliśmy w redakcji sportowej już jako stażyści. I spotykając na korytarzach takie ikony dziennikarstwa sportowego jak Włodzimierza Szaranowicza, Dariusza Szpakowskiego, Bogdana Tomaszewskiego, Jerzego Mrzygłoda, to było coś, jakby człowiek trafił do dziennikarskiego i sportowego raju. Ja to tak odbierałem. Dla mnie to był początek fenomenalnej przygody i ja myślałem już wtedy o tym, żeby tę pracę wykonywać do końca dni swoich, bo zafascynowałem się nią i do tej pory uważam, że nie ma lepszej profesji niż bycie dziennikarzem sportowym.
Ale też parasz się różnych innych, bardziej rozrywkowych rzeczy, bo i był Czar Par i wiele innych rzeczy i pytanie na śniadanie, które was zresztą połączyło, tak? Także jesteś też takim troszeczkę dziennikarzem show biznesowym również.
Może show biznesowym nie, ale jeśli chodzi o rozrywkę, to rzeczywiście tych projektów kilka mam za sobą, począwszy od programu Gwiazdy tańczą na lodzie, przez Kocham Cię Polsko, czy Świat się kręci. To był taki program info show, natomiast chyba to, co wspominam najlepiej, to jest właśnie program Kocham Cię Polsko. Ale jeśli nawiązujesz do tego, że jestem dziennikarzem sportowym, ale rozrywka nie jest mi obca, to ja nigdy nie zdecydowałbym się poprowadzić programu rozrywkowego, gdybym nie miał tego doświadczenia ze sportu i z transmisji, z tego poligonu, który jest najlepszym telewizyjnym poligonem, bo kiedy transmisja ma trwać 2 godziny, a zrobi się z tego 5-godzinne widowisko, to to jest najlepsze doświadczenie, jakie można zebrać, żeby poradzić sobie w każdej sytuacji. Bez sportu nie byłoby mnie w rozrywce.
Wracając teraz do pytania na śniadanie, gdzie również współprowadzicie ten program. Pamiętacie swój pierwszy wspólny odcinek?
Tak, oczywiście, to też dla mnie było ogromnym przeżyciem. To był program pierwszy po latach na żywo, który miałam przyjemność poprowadzić. Akurat wtedy wchodziliśmy w połowie odcinka, to taki był mały rozbieg, <laughs> ale też zamysł.
Zamysł.
No dużo emocji, ale niesamowita frajda, super doświadczenie, genialni ludzie, fantastyczna redakcja, świetna ekipa, która pracuje na planie, serdeczni koledzy współprowadzący. To jest naprawdę takie bezpieczne miejsce. Ja się od zawsze dobrze czułam, mając doświadczenie z Pytania na śniadania, będąc po drugiej stronie jako gość. Bardzo często byłam gościem tego programu, więc tym bardziej było mi miło, że mogłam teraz zmienić tę rolę i poprowadzić program i cieszę się, że możemy robić to aż do teraz.
Dokładnie, ale czujesz to silne ramię Maćka w razie co, gdyby coś tam zabrakło ci słowa, coś wyleciało z głowy, bo to jest program na żywo.
Ja zawsze służę ramieniem w każdym wymiarze.
<laughs> Tak, to prawda. Mam takie właśnie poczucie bezpieczeństwa. Wiem, że Maciek i jego doświadczenie zawsze są w gotowości. Gdyby cokolwiek się zadziało, zawsze mi pomoże.
Bardzo dziękuję. Natomiast ja byłem jakby od początku spokojny o powodzenie tego projektu, dlatego że to, o czym powiedziała Kasia, ludzie, którzy pracują w redakcji, ludzie, którzy pracują przy realizacji tego programu, to są profesjonaliści najwyższej próby i to już nam daje ogromną pewność tego, że możemy czuć się bezpiecznie prowadząc ten program. A ja też miałem świadomość, że mogę korzystać z doświadczenia Kasi, że te lata spędzone przed kamerą to jest coś, co jest ogromnym bagażem doświadczeń i siłą Kasi, więc u mnie spokój był ogromny i podczas tego pierwszego programu, mimo że pojawiliśmy się rzeczywiście w połowie dystansu danego programu, tego pierwszego, a później z każdym kolejnym programem ten spokój, ta pewność tylko rosła.
Ale były takie sytuacje, że właśnie jedno drugiego musiało wyciągać z jakiejś opresji na wizji podczas programu na żywo?
Nie wiem, czy można użyć słowa opresja. To na tym polega. Prowadzimy ten program razem właśnie dlatego, żeby wzajemnie się wspierać. I to jest urok też programów śniadaniowych i programów prowadzonych przez pary prowadzących, bo mamy do siebie zaufanie, poznawaliśmy się na przestrzeni tych miesięcy i dwóch już lat coraz lepiej i to sprawiało, że właściwie nie było takiej obawy, że jeśli ja doznam chwilowego zaćmienia, to nie wyjdziemy z tej sytuacji, bo wiedziałem, że Kasia jest obok i myślę, że to działało też w drugą stronę.
A czy łatwiej wam się pracuje razem na wizji przez to, że również zostaliście parą w życiu prywatnym?
My nie widzimy tak tego i chyba absolutnie nie chcemy łączyć życia prywatnego z tym, co robimy zawodowo na antenach Telewizji Polskiej i w Pytaniu na śniadanie. Jesteśmy przedstawicielami widzów, będziemy to powtarzać, ale naprawdę tak jest. To państwo, nasi widzowie, widzowie Pytania na śniadanie, są naszą inspiracją. To dzięki państwu jesteśmy ciekawi świata, dodatkowo ciekawi świata i jeśli zaspokajamy tę ciekawość świata państwa, to możemy mówić o spełnieniu.
Ale macie teraz tak, że odkąd ogłosiliście, że łączy was również miłość, życie prywatne, to bardziej czujecie na sobie wzrok może widzów, fotoreporterów i tak dalej.
Ja zwłaszcza mam zawsze dwóch panów przed oknami swojego mieszkania, więc czuję ten wzrok. Natomiast staram się w pracy być profesjonalna, odstawiam swoje emocje, które są bardzo różne. Wchodząc na plan czy serialu, czy programu, staję się zawodowcem, robię swoją pracę najlepiej jak potrafię. I nawiązując do poprzedniego pytania, zgadzam się absolutnie w 100%. Nie jest to miejsce, gdzie będziemy epatować naszą prywatnością. Jesteśmy w pracy, mamy poprowadzić program i tak też to robimy.
A jakie macie wspólne pasje?
Bardzo wiele ich jest, uwielbiamy podróżować, jesteśmy właśnie ciekawi świata, jesteśmy bardzo rodzinni, Kasia i ja, i chyba ten czas właśnie spędzany z rodzinami jest czymś najprzyjemniejszym. Ze mną mieszka też moja mama, już 70-kilkuletnia. I to jest też dla mnie ogromne wsparcie, że ja mogę być przy niej, mogę służyć jej pomocą i że mam ją właściwie w każdej sytuacji, kiedy takiej pomocy potrzebuję. Bardziej to teraz ja mogę jej się zrewanżować za te lata wychowania i opiekować się nią, ale myślę sobie, że to jest też coś, co fantastycznie wzbogaca nasze życie. To, że wielowymiarowo, wielopokoleniowo możemy dotykać tej radości wspólnego, rodzinnego życia.
A mama również kibicuje właśnie tej waszej wspólnej przyszłości pięknej?
Bardzo kibicuję, kiedy spotykamy się razem i jest z nami również i moja mama i Kasi rodzice, to takie wieczory przedłużają się bardzo, <laughs> bardzo naprawdę. Jest o czym rozmawiać i bardzo lubimy spędzać czas w swoim towarzystwie, w towarzystwie rodziców Kasi i mojej mamy. Mamo, pozdrawiam cię bardzo gorąco.
Wiem również, że synowie Macieja obaj mieszkają za granicą, a czy udało wam się już poznać?
Tak, oczywiście ja znam synów Maćka, choć teraz ten kontakt rzeczywiście jest utrudniony poprzez to, że chłopaki są za granicą, ale tak.
I relacje są jak najbardziej okej. Utnijmy tutaj wszelkiego rodzaju spekulacje, plotki i złe języki.
Za każdym razem, kiedy rozmawiamy, a rozmawiamy naprawdę bardzo często, taka rozmowa kończy się pozdrowieniami, nie tylko dla moich sióstr, czyli dla jednej cioci i drugiej, nie tylko dla babci, ale również dla Kasi i to jest arcymiłe i panowie Franku, Julku, też wam za to bardzo dziękuję.
Ja już myślę, że to Maciej powinien się wypowiedzieć.
Zbliżają się święta. Dla was to będą pierwsze wspólne święta. Macie już plany?
Jeszcze planów nie mamy, natomiast ja te święta planuję nieco przyspieszyć z racji tego, że mam podział opieki nad dziećmi z byłym małżonkiem i akurat jemu przypadają święta w udziale, dlatego ja postaram się przygotować święta wcześniej, tak aby moje dzieci mogły spędzić ten czas ze mną, z moją rodziną, żeby nic ich nie ominęło i żeby ta atmosfera świąt była w naszym domu obecna.
To będą rewelacyjne święta, dlatego że możemy je rozciągnąć, wydłużyć ten świąteczny czas i dłużej delektować się przyjemnością rodzinnego spędzania świąt Bożego Narodzenia.
Czyli będą dwie wigilie, czy więcej? Takie symboliczne.
Ważne, żeby to były święta, które rozegrają się w spokoju, w radości i gdzie my wszyscy będziemy mogli mówić o czasie, który przeżywamy wspólnie. I to jest chyba najważniejsze i dla nas zawsze najcenniejsze.